Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii z Russian Fishing 4. Będziemy starali się w tej serii dojść do Jeziora Miedzianego, no może nawet dalej, ale początkowo będzie to Jezioro Miedziane, zakup pięknych tam wędek, żeby łowić te piękne karpie i liny na Jeziorze Miedzianym. Ale po drodze nie będziemy łowić tylko na gruntówki, będziemy używać także spławika, będziemy używać wędek spinningowych, no tam gdzie będą pieniądze pływały, to po prostu to będziemy takie ryby łowić. Wszystko to, co zarobię, to, co wydaję, każda siatka, po prostu będę wam mówił albo będzie napisane, ile co złowiłem, ile co zarobiłem, na co i ile wydałem. Ryby nie będą pokazywane wszystkie, bo po prostu za dużo czasu by to zajęło na taką serię. Czyli będą to takie bardziej skróty, ale będziecie wszystko widzieć. Mam nadzieję, że się będzie podobało, więc zapraszam i już od razu bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Zaczynamy oczywiście od nowej mapy. Dla mnie to jest jezioro Elk. Nigdy tutaj nie byłem, nie znam miejscówek, nie wiem gdzie jakie ryby są. No, będę musiał chyba zaktualizować się troszkę i pooglądać niektóre strony w internecie, gdzie jakie ryby można łowić. No wiadomo, no basy są tu, tak jak widać, pełno basów. Zaczynamy. Mamy oczywiście standardowo $50, wędkę, jakąś tam słabą tyczkę. Jak takie zestawy składać, no to chyba już wszyscy wiedzą. A jak nie wiedzą, no to wędka najmocniejsza, później kołowrotek, żyłka troszkę słabsza od kołowrotka, no i najsłabszym naszym punktem naszego zestawu będzie oczywiście przypon. Mamy naszą wędkę spinningową, do tego tutaj jakieś spinnerbaity, 1/4 uncji, to będzie 7 gram, tak jak widzicie. O, fajnie, fajnie te przynęty tutaj wyglądają wszystkie, no obrotówki no troszkę gorzej. Moja stara taktyka, jak nie wiem gdzie łowić, to po prostu łowimy z pomostów. Pierwszy pomost tutaj mamy zaraz przy bazie. Wyciągamy oczywiście, na pewno tu jest basów, czyli spodziewam się, zresztą w rekordach widziałem, no, że większość ryb to tutaj jest na spinning, bardzo mało ryb się łowi na spławik, a już pewnie tym bardziej na gruntówkę, no może te sumy na gruntówkę jakoś tam się łowi, ale no większość na spinning. Niektóre ryby widziałem na rosówki biorą, czyli no też spróbujemy może na spławik. Miejsce 65,93 zaraz przy bazie, prędkość zwijania 50 i zobaczymy, co będzie naszą pierwszą rybką. No mamy pierwszą rybę i będzie to Oczekiwany przez nas. I będzie to bas niebieski. Bas niebieski, fajna rybka. No rybki tutaj to świetnie wyglądają w tej grze. Używam oczywiście nowej przynęty, to jest spinnerbait, ten 7-gramowy, bielutki. No będziemy musieli się nauczyć troszkę tutaj łowić, bo z tego co widzę, no jigstepa nie można tu zrobić na tych spinnerbaitach. Kolejna ryba i kolejny bas niebieski, no widać i drugi poziom. No drugi poziom, jakąś tam dostaliśmy obrotówkę, poziom umiejętności. Fajnie to wygląda teraz. Możemy zobaczyć nasz rekord osobisty, rekordy na okazy, na te rzadkie okazy, czy jak to się tam nazywa, ale fajnie to zrobione. No trochę dużo naciapane teraz na tym ekranie jest, jeśli coś złowimy, ale fajnie to wygląda, fajnie, że jest. No ten spinnerbait dobrze się spisuje tutaj, bynajmniej dla gracza na <laughs> niskim poziomie. Tutaj jedną rybą to praktycznie przechodzimy kolejny poziom, już jesteśmy prawie na trzecim. Kolejny bas niebieski, 300 gram. Nowa rybka w naszym zestawie, 650 gram okaz, bas żarłoczny. Mamy kolejną rybą i tą rybą będzie to krapi biały. Osiągamy poziom trzeci. Kolejna obrotówka, jakaś taniocha. Mamy kolejną rybę. Zobaczymy, co to będzie. Już jedzie do nas, jedzie ta rybka. I jest to bas żarłoczny, który daje nam poziom czwarty. Kolejna obrotówka. Darmowe punkty umiejętności, 260 gram. No nieduże te ryby łowimy. Jako że nie znam tej mapy, to zobaczmy, jakie misje są tutaj, zadania. Mamy basy żarłoczne, śledzie, krapi, bas niebieski, małogębowy. No połowimy to, może coś się uda oddać. Jako że nie znam tej mapy, to się tak udałem trochę w podróż, żeby zobaczyć jakieś tam miejsca. No nie patrzyłem się jeszcze na jakieś strony, gdzie tu się łowi, jakie ryby i w ogóle na jaką prędkość i jak to zwijać, a więc no łowię powiedzmy po swojemu, po staremu. Kilka lat temu chyba w tą grę ostatni raz grałem, więc miejsce 94,78, oczywiście zwijanie na 50, bas żarłoczny, no malutki, malutki ten basik. Jest kolejna rybka i nowa rybka, śledź błotny. Nie wiedziałem, że te śledzie tutaj będą brały na... No i za kolejną rybą, którą właśnie już mamy, no to pewnie wskoczy nam poziom piąty. No na początek nie potrzeba tutaj dużo, dużo doświadczenia. Bas żarłoczny znowu, poziom piąty, kolejna jakaś tam tania, brzydka obrotówka.
No i punkty doświadczenia. 3% w spinningu. Lecimy dalej. Kolejne miejsce 106,73. Zacząłem zwijać tutaj na tego spinnerbaita czerwonego na prędkości 35. I mamy basa niebieskiego. No trochę się posiłował. Pół kilo. Nasza największa ryba. Półkilowa. No ale mamy teraz jeszcze większą rybę chyba. Bo już absolutnie tutaj wchodzi nam wskaźnik i chyba kolejny bas niebieski. Chyba na pewno. No będzie to chyba największa nasza ryba. Tak, największa i najsilniejsza. I kolejny poziom. Jedną taką rybką dostaliśmy. Szósty poziom, żyłkę. Największa nasza ryba. Najsilniejsza nasza ryba. I mamy punkt doświadczenia oczywiście. No, siłuje się ta ryba z nami. A będzie to... No, kiedy jest na powierzchni, to już się tak nie siłuje. Krapi czarny, czyli ryba, nowy gatunek ryby, który łowimy, 498 gram. No, o wiele więcej doświadczenia, minimalna waga okazu kilo 600, czyli no może na tą wędkę da się to złowić. Była ryba, nie ma ryby i znowu jest ryba. Jest nowa ryba i jest to nowa ryba, jest to bas małogębowy. Siódmy poziom, kolejna jakaś brzydka obrotówka, no ogólnie tu przynęty są bardzo ładne, no ale te obrotówki to jakieś takie, no bynajmniej te pierwsze to nie przyciągają zbytniej uwagi. Bas małogębowy, nowa rybka, kolejne branie, też no jeździ ta ryba, no to będzie bas już na pewno, chyba no też ten małogębowy, bo tak widać z tego, aż sobie przybliżę. 794 gramy, 36 cm, najwięcej punktów doświadczenia, 1500 aż. Nasz nowy rekord osobisty. Nowe miejsce 129,90, prędkość zwijania 50. No i mamy rybkę, która pewnie da nam ósmy poziom. No troszkę się posiłowała, ale to będzie chyba krapi. Krapi czarny. Nowy poziom, ósmy. Kolejna obrotówka. No już ta nie jest taka brzydka, no ale też. Nowy punkt umiejętności. No wiadomo, w nocy to te basy, no to chyba jakoś tak nie za bardzo biorą, bynajmniej mi nigdy jakoś w nocy dobrze nie brały.
Tam, gdzie patyki, to są wyniki i to będzie kolejny bas biały, z tego co się tak wydaje. No i jest bas biały, 898 gram, nasza najsilniejsza ryba. No i ryba, która się w ogóle z nami siłuje. A to chyba będzie teraz nasza największa ryba. Bas wielkogębowy, który daje nam 1998 punktów doświadczenia i kolejny poziom, no i Aikila, czyli już troszkę ładniejsza obrotówka. Najsilniejsza nasza ryba, najwięcej punktów doświadczenia, 9. poziom. No i trochę do okazu nam brakuje, bo waży okaz 6 kilo. Wracamy do miasta. 47 ryb, to była niecała godzina łowienia. Zobaczymy, ile zarobimy. Oczywiście najpierw misję. Bas żarłoczny. 5 basów sprzedajemy za 9 dolców. Do tego dorzucimy krapi biały, też 5 sztuk za prawie 10 dolców. Bas niebieski 6 sztuk za 12,50. Akurat mamy 3 krapi czarne, które spełniają wymagania na 33 dolce. No i basa plamistego to oczywiście nie mamy. I sprzedajemy resztę siatki. Reszta siatki za 76 dolców, co daje nam przez niecałą godzinę około 150, no 140 dolarów. Moim celem będzie kupienie dwóch na pewno, a może i nawet trzech zestawów feederowych, tych za 149 dolców. Nie jestem wielkim fanem łowienia na trzy wędki, ale zawsze to szybsze zbieranie pieniędzy. Jeśli się podobało, to oczywiście dajcie lajka, komentujcie i zapraszam do następnego odcinka.